Siema, ej, ja mam nowy mikrofon, witam wszystkich. Stary się zepsuł, jest tu też Aw.
Cześć!
Aw, jakoś tu nie brzmisz, jakbyś miała stary mikrofon, znaczy nowy.
Ale mam stary.
No, to witamy was serdecznie, ale hajs musi się zgadzać, więc klikajcie w reklamę, nie?
No, cześć.
Dobra, witamy was serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Lego Ringi.
Ringi. Gramy dalej.
Pogramy tak.
Gramy, gramy. Nie ma takiego.
I sorry za ten żenujący gard...
Nie grania.
Gard?
<laughs>
Isengard! <laughs>
Ej, dobra, patrz. Nie, sorry.
Żarciowy.
Jadę na kozie i <laughs> mam wyjebane na wszystko.
Jadę na kozie. I mam <laughs> tak, wyjebane na karły. Tak koza zbiła głową.
Sorry.
Sorry. Co ty zrobiłaś?
Zaskoczyłam na kozie.
<laughs> Na szczęście się włączył loading.
Przepaść. <laughs> Tak. <clears throat>
No, okej, co się stało? Kontynuujemy naszymi hobbitami.
Ale chciałam zobaczyć, co się z nim stanie, jak spadnie na dół.
Pewnie straci kasę. Ej, czemu on go całuje? Ale go wyssał. A ten zamyślony nic nie zauważył.
To nie idzie, w dupie ma wszystko.
Ale go bierze od tyłu, Boże. Rape. Jak ona ma wybite oko.
Patrz na oko. No.
<laughs> Ojejku, jakie to słodkie. On jedno oko z 16.
Brawo, Frodo.
Sam? Sam! Sam, where are you?
Fajne żądło.
O, u.
Chyba w odbyt. <laughs>
<laughs> Jakie zajebiste te. Pierwszy anal Froda.
Ta jasne, ja już myślę, że on tam z samym, wiesz. Ciężkie, długie, zimne noce.
Puść go, paskudo. Wypierdolej stąd, orku. Jestem orkiem! <laughs>
Aha, naprawdę?
Tak.
Ale beka. No w sumie musieli coś zrobić. Ała!
Dobra, to ty walcz, a ja pozbieram monety.
Ale nawet tutaj trzeba coś zrobić. O, może...
Uważaj, on cierpi na kwasotę.
Wiem. Mandziu.
Co?
Nie wiem, co robić.
Tam, patrz, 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 nie widzisz?
No.
Podnosisz to, ty bierzesz miecz. <laughs> Zbiłem cię tym. O! Wciskaj. Ha, wciskaj, wciskaj, bigo, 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 dawaj! Dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj! Będę gadał orkowym głosem.
Uuu.
Dawaj sam! Dawaj, hobbicie! Hobbit, hobbiton. Getting the hobbit Isengard. Ja pierdolę pająk!
Nie, pająk! A, co się dzieje? Serce! Moc jest z nami! Uhaha! Co ty?
<laughs> Ja cię wypierdolę stąd!
Postaw mnie!
Zjedzcie go!
<laughs> Ale mógłbyś mi rzucić pod skrzynkę.
Nie dało się rzucić.
Dało się, na pewno się dało.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
O, czekaj, K. H.
Uciekaj, kochanie. O Boże, co się dzieje? Matko święta. Jajca mnie swędzą, nie mogę się podrapać podczas walki. Zawsze mnie swędzą, jak walczę z bossem.
Ej, patrz, rzuć mnie w niego. Weź mnie, weź, złap mnie. Musisz mnie w niego rzucić.
To chciałbym.
No, wiesz?
A!
No super.
Obspermił mnie.
No naciskaj prawy kontrol.
Patrz, jestem gąsienicą.
<laughs>
A, racja.
Brawo!
Dobra, chodź tu, wyjdź tu na bok. O, wypadł, spadł, walnij go, walnij go w głowę.
No dobra, już sam spadł. Nie no, musisz wziąć buteleczkę, bierz. I chodź tu i poświeć mu.
Szatańska butelka. O! Won ścierwo!
No i czekaj, świeć, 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 świeć.
Won ścierwo! Kiń ścierwo! Och tak, tak się czuję z latarnią. Świecę moją zajebistością.
Uhu!
Dziebnąłeś go w pupcie.
Dobra, teraz szybko mnie podnoś. Bierz mnie, bierz mnie. <laughs> Jaka chętna. Rzucaj.
Bierz mnie, bierz mnie.
<laughs> No dzięki za ekstra rzut.
No nie mogę. Nie mogę, nie działa to, nie rozumiesz tego?
Nie, nie rozumiem.
To zrozum, że to nie działa. Może trzeba rzucić na skrzynkę. Wow, rozwaliłem tego.
O, było prawy kontrol.
Czekaj, jest trochę za głośno.
Było prawy kontrol. Wiesz? Patrz, prawy kontrol. Prawy kontrol.
A faktycznie, czekaj.
No.
Aha. Kurna, niech on przestanie do mnie strzelać. Czekaj. Rzuciłem.
Prawo.
<laughs> Rzuciłem niego światłem. Moja butelka! Nie!
<laughs> Puść mnie. Tam jest butelka. Bierz ją.
Jest ten, jest cała w pajęczynie, brzydzę się.
Bierz ją, nie marudź. Jesteś randomowym orkiem.
No, <laughs> dokładnie.
<laughs> Ale ratuj Frodo.
Ej, niech on na ciebie się rzuci. Bo ja nie mogę rzucić na niego. Kurwa. Kurwa! Dobra, padło.
Uhu.
Spadł mi na głowę. <laughs> Spadł mi na głowę.
Dobra.
Moja butla! Mój butlek.
Bierzesz butlę. Ła.
Ej, niech ona się skończy już.
Atakuj. Atakuj. Nie tak. Masz podejść.
Dobra.
Poświeć mu przed twarzą.
Wypierdalaj! Co się stało?
No odrzuciło cię.
Dawaj, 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 cofnij się. Na pole musisz wejść.
No.
Jezu, jeszcze opuściłem miecz. Co za laska. <laughs> Randomowy ork walczy z Szelobą. That's high roll. Ej, kurwa, zje mnie!
Walcz! Nie poddawaj się.
Czemu nagrywasz film na YouTube'a? Pomóż mi.
Nie mogę, niewidzialna ściana.
Ej, dupą mnie zgniótł.
No
Rucha mnie!
Czemu jest, że sam niby walczył, ale oszustwo. Nagle sam miał wszystko i znalazł się pod pająkiem.
No, fajnie.
Bo bardzo fajnie.
Wynocha, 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 out!
To randomowo ork wszystko zrobił.
Wypierdalaj, hejterze.
<laughs>
Tak się robi z hejterami.
Chowaj dupę za kamieniem. Co z tym kamieniem? <laughs> Zajebista mina. Zabrać go na wieczorną imprezę gangbang.
Brawo sam, że mu nie pomogłeś.
Nie mógł, zginąłby. Sam by z nimi sobie nie poradził przecież z trzema orkami.
No dobra, ale nie, no ma patelnię.
<laughs> I krzesiwo. Oje, o, jest plama.
O,
Tak myślałem, że będzie plama na twarzy.
ostry gangbang.
Błyszczący dildo. Moje! Jakiego kokowca. O, wow. Ej, oni się bawią jego korpusem. Wpierdolił się do dziury. A jednak patelnia działa zawsze.
Boże, jak sam wygląda. Jakieś wory pod oczami.
<laughs> Jaki kolos.
Begging your pardon, but they haven't.
<laughs> O, wypadł mu z kieszonki.
Z kieszonki z torsa mu wypadł.
Z torsu.
Ma jego tors, a torso, dobrze.
Jego korpus. Faktycznie ma niezłe wory pod oczami. Kim jestem? Kim jestem? Kim jestem?
Ha, samym.
Jestem samym?
Tak, patrz.
Dobra, chodź im zrobimy rozpierdol za to, że tak nas tutaj zjechali.
<laughs> Patrz, skacze po nim.
O.
Weź, dobra. Tak.
Sam się wkurwił.
Tutaj masz linkę właśnie, użyj jej.
Zrzucę na niego... O wow, myślałem, że zrzucę na niego ten kaloryfer.
Mhm.
Kaloryfer.
Zrzucisz.
Teraz trzeba chyba rzucić w niego.
Lampę. Tak.
Jezu, on zginie taką straszną śmiercią, że ja nie wiem, czy to jest gra dla dzieci. Lepiej wyłączcie ten filmik natychmiast. Dawaj, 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 dawaj.
O, przestań.
<laughs> Brawo Yeti.
Brawo. Brawo, pokażcie wszystkim, że tu jesteście.
Tak.
Brawo Yeti, zapisz grę.
Czekaj, a właśnie.
Zapisz!
Tak się to robi u nas. W Mother Russia.
Uuu! Jestem strażakiem.
Gdzie po tej linie się idzie? Gdzieś do góry?
Na pewno do góry. Patrz.
I'm coming, I'm coming.
Pokonałam ich gołymi pięściami, chociaż oni mieli bronię.
Patrz, powiesili mnie za jajca.
Patrz, tam siedzi w środku i kwiczy jak.
Jak prosiaczek.
Tak. Potrzebny tam jest kołowrotek.
Jep. Pewnie gdzieś tu jest. Czemu biegasz goła? A nie, no nie jesteś goła. A gdzie jest twoja mitrylowa koszula?
Chciałbyś. Cio.
Masz to? Masz. Dobrze. Dobrze, dawaj, pokaż nam co cię stać. Pokaż jak kręcisz kołem.
Nie dam go, to jest moja tarcza.
Kupę kręcę. Moje, wszystko moje, wszystko moje, dzięki. Dobra, zawiśnij. Musisz zrobić ostry zwis.
Okej? Okay?
Tak się otwiera drzwi w wieży w Mordorze.
O Matko święta.
Ja pierniczę, pod podłogą jestem. Jezu, coś się stało, ja uciekam.
A!
A! No, rozpadłam się.
A! Ja też. Spadłem za poręcz. Tu trzeba być elfa. <laughs> Jak się sturlali słodko. Jakieś czerwone dupki są na dole. Gdzie jest mój miecz?
Nie wiem, masz patelnię.
Da. Żal.
Dajesz, Frodo. Pokaż, na co cię stać. Pokaż, jaki jesteś twardy. Yeah.
Yeah, rozjebaliśmy ich.
Serca. Yeah, to co to jest?
Tak się to robi, a tutaj Gimli jakby był, to by rozpieprzył tą podłogę w pizdu. O kurwełe. Zabij wszystkich. Och tak.
Jesteśmy twardzi, jesteśmy młodzi, jesteśmy hobbitami.
Dawaj zrobimy ten...
Nic nas nie powstrzyma.
Burda karczemna! Kuźwa, ork jest w środku.
No.
Już nie żyje. Jego głowa posłużyła mi za posiłek.
Idziemy.
O kurwa!
<laughs> Zapis.
Spadli prosto na stopy. Kolejny. Zapis co 2 sekundy.
Będzie boss.
Chyba like a boss.
O matko.
Trochę duży ten obszar.
Mamy ich wszystkich pokonać?
Nie wiem.
Na zdrowie.
Mój bek powiedział odpowiedź. Zapiszmy. Co to jest? Jakiś staw?
Garnek.
Garnek! Łosoś jest. O, jaki kwas! Może się umyjmy. Patrz, och tak, oblej mnie całego. I czy wyglądam, jakby robił siku?
Nie.
<laughs>
Cio.
Wow.
Uhuhuhu.
Wow, ale kwas.
Masz, lamusie.
No pod prysznic wszedł. Co to?
U, ściągnął zbroję.
Zboczony. O, przekradniemy się. Tak jak zombie.
Ej, ja... Ufa. A, to ja!
A.
<laughs>
Oddaj, moja.
Moja. Jezu, czemu oni tak krzyczą jak świnie?
Czemu mnie bijesz?
Bo chcę bić tą beczkę.
Będę cię bił, będę cię bił. Musisz się przebrać, by przejść za tą ścianę. Przez bramę. Ścianę, bramę. Ale chłamę. Ja bym chciał popchnąć tutaj. Ale muszę najpierw zbudować ten. Uważaj. Ogrowie. Fuck!
To było dziwne.
Motherfuckers!
A tutaj jest ta.
I'm gonna kill him!
Czemu Frodo stoi i macha?
Udusiłem żonę. Żonę udusiłem. A, oszukuje mnie.
Musisz tam podpalić.
Nie.
Widzisz?
Nie jestem podpalaczem.
Podpal to.
Gdzie, gdzie, gdzie? Zaprowadź mnie.
No tutaj, patrz, tu, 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 chodź, chodź, chodź tu, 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 tu.
Tu. Gdzie? Gdzie? Czas to rozpalić. Spalmy to w pizdu.
Spalmy tą Sodomę i Gomorę. Niech poczują gniew Boży. Płoń święty ogniu, oczyszczaj ich szatańskie dusze.
Ała.
A ty idź stąd, pomiocie.
Ja buduję.
Ja niszczę. Kuźwa, rzucę jakimiś tymi beczkami.
<laughs> Ej, patrz, wybudowałam ten.
Nie, no muszę niego czymś rzucić. Chcę budować Eine Katapulten!
Tak, idź tam.
Wystrzel mnie, czekaj. Dawaj, dawaj, wypierdol mnie! A teraz mnie wypierdol! Pięknie.
To nie fair.
Patrz, ja jestem ninja.
No idź tam, idź.
Co tam jest? Co tam jest? Co tam jest? Co tam jest znowu? Jakieś śmieci. Znalazłem więzienie tu. Pewnie Elrond jest.
Czekaj, spróbuję się tam do ciebie dostać.
Nie uda ci się. Otwieraj bramę, skurwysynu. Ej, on nie otwiera bramy. Co robisz? Sama chcesz się katapultować? O! O, patrz, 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 beczki, beczki, beczki.
No przecież ja ciebie nie
O, wow. Dobra, może...
Uuu.
O, jest hełm.
Dobra, biorę.
Wygląda jak hełm tego, Stormtroopersa. Nie?
Mhm, bierz tą monetę.
Stormtroopers helmet. Dobra, wbijam na górę. Dawaj, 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 teraz musisz się przebrać. Kochanie, zajebiście wyglądasz.
To jeszcze nie wszystko.
No, jeszcze dwa.
Mhm.
Dobra, złazimy stąd. W każdej beczce siedzi ork.
Aha, tu się otworzyło. Tu się otworzyło?
Ja! Komnata tajemnic została otwarta, strzeżcie się wrogowie dziewicy.
Nie. Dziewica. Nie ma tu.
Kuźwa, ale power, myślałem, że zniszczę tą wieżę.
Na górze to jest. Gdzieś na górze coś trzeba zrobić, wiesz.
Dobra! Idę!
Chodź.
Nie przejdziesz, bo nie masz całego stroju.
Nie no, ja mam cały, to dla ciebie.
Trollololo. Aha, bo to w dwójkę musimy być.
Mhm.
No dobra. To na dół! <laughs> Jebłem patelnią o ziemię. Po prostu poszukajmy.
Czekaj.
To ty tam myśl tak bardziej dyplomatycznie, a ja tu poniszczę.
Co oni robią? Czemu on się rozgląda?
Bo ja myślę, że to może być to. Czemu oni flirtują?
Czemu ja nie mogę się ruszyć?
Czemu to jest takie zboczone?
A.
Czemu ten let's play jest taki zboczony?
Bez sensu w ogóle. Bez sensu. Mnie ogląda, patrzą się na siebie, jak, nie wiem, jesteś zakochani.
Dobra, to może ja muszę tu stanąć, matko.
Ale musisz też być przebrana.
Hello?
Nie, ty nie, widzisz?
Nie.
Nie.
Aha, okej. No to problem. Aha. A tamten ci nie otwierał drzwi. Tamten, co bramy podnosił.
Nie.
Kuźwa, a tu nie ma tego. O fucking shit. Tu nie ma... Dlaczego on chowa patelnię i wali pięściami? Czy on myśli, że jest jakimś koksem? Tak jest. O, co to?
Czekaj, ja wiem.
Co to było? Czemu ten pająk tutaj to robi? Ej, ratunku! Nie mogę wyjść.
I dobrze, siedź tam.
Smutno mi.
<laughs>
Dobra, wyjdę. Przenikło mi przez głowę. <laughs>
Ale jaką smutną minkę miał sam.
No.
Ej, czemu ja tam nie mogę skoczyć na to?
Bo jest za wysokie. To nie o to chodzi.
No to... Bez sensu.
Trzeba to popchać. Kurde!
Ała, spadła mi słuchawka. Czekaj.
Nic nie słyszysz.
Nic nie słyszę.
Tu nic nie ma.
I znowu jak te lamusy nie wiemy, co robić dalej.
No bo jest strasznie duża plansza. W zasadzie ten strój może być wszędzie.
Ła, ła.
Nie narzekaj. Dobra. Zobacz, tu byłby golem potrzebny, ale niestety go wypieprzyliśmy w przepaść. Wstyd i hańba. O! Patrz, coś znalazłem. <laughs> Chyba się nie złapie jednak.
Nie, bo to dla Golluma jest.
Sama wszystko wzięłaś.
<laughs> Nie mam butów.
Dałabyś mi chociaż buty. Zbieramy na buty dla Esa.
Nie mam butów.
<laughs> Zbieraj na buty dla mnie.
Jestem hobbitem. Jestem hobbitem, nie mam butów.
Jestem hobbitonem.
Mi się wydaje, że to tamtą bramą trzeba przejść.
Tak, tylko że tam koleś zamyka tą bramę cały czas. A tu są wszystko zamknięte.
Ale ja jestem przebrana przecież, powinien mnie puścić.
No to pójdź sama i sprawdź.
Pójdę. Idę, patrz, idę normalnie, idę.
Będę pierwszy.
Może tutaj nie. Nic.
Pierwszy.
Frodo.
Dobra, idź, a ja tu zostanę z tyłu, żeby mnie nie widział. No. Kuźwa mać.
Ej, to ja! Puść mnie!
Wyjmij miecz może.
Nie, to nic nie daje.
Miecz!
Puszczaj. O.
<laughs> Rozwaliłeś mi garnek.
<laughs> No i dobrze ci tak. Puść mnie. A czekaj, ja mam pomysł.
Puszczaj! No.
Czekaj, niech on puści. Na, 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 na. Jestem tylko skrzynką.
Serio?
Odejdź.
Jesteś boksem?
Idź, nie idź za mną. Jestem tylko skrzynką, nie widzisz mnie.
Bez kitu.
Lo, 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 lo.
Dobre.
Uhu, no ale <laughs> naprawdę nie zdziwiła go chodząca skrzynka.
Dobre. <laughs> Dokładnie.
Serio.
Ale to ja musiałem przejść.
No niby jak?
Aha, bo ja nie mam tego.
No raczej, że nie, czekaj.
Oddaj. Bij, bij, zabij, bij, zabij, kochanie. Coś znalazłaś.
Wiem.
Jakiś eridium.
K.
Co to jest?
Nie wiem.
Kuźwa, bazuka jakaś?
<laughs> No tak to wyglądało. Ja sobie pobiję wszystko.
O, coś kolejnego.
Biorę. Młot!
Młot. Po co komu młot?
Patrz.
Podskocz i walnij. Dobrze. Bigo, bigo w mordę.
Dobra, i otwórz mi bramę.
Czekaj.
Zresztą ja mam otwartą bramę. <laughs> Po co mi to otworzyłaś?
Bo to jest hełm.
A, to jest ten, dobra.
Wiesz? Subcia?
I jeszcze jednej rzeczy brakuje.
W ogóle jaki mam młot wyczesany. Chodź tu, pal.
Dobry Warhammer widzę z ciebie jest.
Pal to. Jestem Gimli.
Smoke it every day, smoke it every day. Smoke it, smoke it, smoke it every day.
Sama go zbudowałam na dodatek. Patrzcie.
<coughs>
Jaka jestem dobra. A to jakiś łańcuch się pojawił.
Jakiś łańcuch, no. Kurwa.
No, biegnę. Tutaj.
Rzuć mi to na głowę.
Bo on super.
Kurde, zabili mnie. Nie, nie zabili mnie. Ratuj, ratuj, kochanie. No co się stało?
No ja spadłam na dół, to jak mam cię uratować?
Kurwa, wiedziałem, że tak się skończy. Dobra, czekaj. Dobra, biegnę naokoło.
Ja to buduję.
Już chyba widzę ten rzecz.
No one tam są w tym.
Aha, okej.
To czekaj, ja cię będę pchać. Mógłbyś na tym zostać, bo teraz... A nie, wskoczysz.
Nie wskoczę.
Wskoczysz.
Nie. Jak ty wskoczyłeś?
Tak. Dobra, pchaj mnie.
Szacun. Dawaj, rozpierdol tym młotem im po prostu okno. Prawdziwy bohater! To my.
Okej, i teraz ty tu wskocz.
Oddaj mi mój hełm!
I teraz chodź tu. Ubieraj się i chodź.
Dobra, jestem gotowy.
Chodź!
Jestem gotowy.
No jesteś ubrany, chodź!
Już ubrany?
Jesteś.
Nie wyglądam. Hello!
Hello, hello.
Paszport? Zapraszamy do Rosji.
<laughs> Tak jak Obelixa.
<laughs> Wow, ale fajne Lego. A tam Sauron Stowlok jest.
A to jest latarnia.
Oj, to Mordor.
Mordor!
Mam głupi ten.
To on! Oko! Ja mam jeszcze głupsze.
Kakaowe. Ono musi się odwrócić, ono musi spojrzeć na ten, na ludzi.
Kakaowe oko. Nie uda nam się przejść.
Na początek zejdźmy w ogóle, jak ty wyglądasz?
Jak jakiś głupek.
Jak jakaś pałka. Cirith Ungol, poziom zakończony swobodnie. Frodo przebrany za orka. Sam przebrany za orka. Sam przebrany za Frodo. Szagrat.
Szargat.
What? Co się stało?
Co?
Tylko się dziwnie się ściszyło.
Nie.
Tak.
Nie.
Bez kitu.
No troszkę może.
Dobra, nie wiemy, o co chodzi, ale będziemy się już z wami żegnać. Także do zobaczenia, nasi drodzy.
<laughs> Prawie milion, prawie milion.
Tak jest.
O patrz, łuk. Lodu.
Lodu. <laughs> Pewnie takie dźwięki wydaje, jak strzela. No.
Tak, na pewno.
To trzymajcie się, moi drodzy, nasi drodzy. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach z tej serii. Hej, hej, pa, pa.
Boże, patrz, jak oni wyglądają na miniaturkach.
Ciao!
Ciao, pa.